Zadanie trzecie, zadanie czwarte. Tutaj mamy energię związku. Dobra, tu wygląda mi to... Dobra, ja będę czytał tych poleceń najpierw, bo jak wiemy, najpierw czytamy polecenia. Znaczy, czytamy to, co mamy zrobić, żeby nie zmęczyć mózgu. Więc energia sieciowa X chlorku litu, czyli tutaj, no to będzie jakaś temperatura tutaj pomiędzy oczywiście, czyli jak widzimy, no to jest temperatura rosnąca, raczej nie trudno tu zgadnąć, że po prostu tutaj będzie kolejna liczba większa od tej, a mniejsza od tej, więc no tutaj nam to pozostaje do zaznaczenia. Energia sieciowa Y z następnego tutaj bromku, no to w ten sam sposób patrzymy sobie na to oczywiście, czyli tutaj nie może być mniejsza od tej, czy większa od tej, ani mniejsza od tej, czyli w sumie pasuje nam tylko to. Temperatura topnienia chlorku sodu, czyli tutaj jest temperaturą topnienia równą, aha, czyli jodku po prostu mamy określić, tak? Temperatura topnienia chlorku sodu jest równa 801, ok. Temperatura topnienia jodku, no to musimy sobie to jakoś porównać po prostu, to jakby nie trzeba jakoś dużo rozkminiać też. Także tutaj mamy podstawową tą temperaturę i jodku w tym momencie mamy jodku sodu jest równa tyle, tak? No to i tak nie pasuje nam ta temperatura, bo jest zbyt duża dla obu z nich, także to odpada, zostaje nam tylko to do wyboru, nie ma innej opcji, no i trzeba zgadywać. Teraz tak, mamy wyjaśnić, dlaczego mimo zbliżonych rozmiarów energia sieciowa tlenku magnezu różni się znacznie od energii sieciowej fluorku litu. No co, to może sobie napiszemy, bo tak, energie, wielkości są podobne, więc na to tutaj wielkości tych jonów nie wpływają. Natomiast możemy sobie napisać coś w stylu No, nawet 4 razy większa w zasadzie, jak tutaj widać, tu mamy 1000, tu 4. No więc do tego trzeba było się odnieść, czyli zadanie na szukanie różnicy jakiejś. No dobra, więc tak to wygląda w tym zadaniu. Przechodzimy do kolejnego.
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.